Zjawiska wulkaniczne leżą u podstaw istnienia Islandii. Nie bez powodu nazywana jest krainą lodu i ognia. Są tym, co stworzyło wyspę. Tym, co determinuje przemysł i gospodarkę kraju. Zapewnia mieszkańcom tanią energię i ogrzewanie. Ujawnia się w licznych gorących źródłach, które stanowią dowód potwierdzający obecność drzemiącej pod powierzchnią siły. Na Islandii jest ponad 100 wulkanów oraz kilkadziesiąt systemów wulkanicznych. Od roku 874, początku osadnictwa na Islandii, wyspę nawiedziło prawie 200 erupcji, w tym 8 w XXI wieku. Wszystko to dzięki położeniu na grzbiecie śródatlantyckim, podwodnym grzbiecie oceanicznym ciągnącym się od Islandii po Antarktydę, najdłuższym grzbiecie śródoceanicznym na Ziemi. Przebiega tu również granica pomiędzy płytami tektonicznymi, euroazjatycką i północnoamerykańską, co jest przyczyną wysokiej aktywności sejsmicznej i wulkanicznej na tym obszarze. Idziemy sobie właśnie do wulkanu. Zobaczcie miejsce erupcji. Trasa jest lajtowa, wynosi jakieś 10 km. Jesteśmy właśnie w połowie drogi, a wulkan jest gdzieś tam. Jest!
Jest!
Położony w południowo-zachodniej części Islandii półwysep Reykjanes, na którym rozgrywają się ostatnie wydarzenia, w sensie geologicznym jest najmłodszym jej fragmentem. Jest również bardzo aktywny pod względem wulkanicznym. Jego charakter widoczny jest w iście księżycowym krajobrazie, ciągnących się po horyzont równinach lawowych, na których niewiele roślinności poza mchem jest w stanie przetrwać. Na horyzoncie widać wulkany, zarówno te uśpione, które nie dawały o sobie znać od setek lat, jak i te aktywne. Mieliśmy okazję na własne oczy zobaczyć namiastkę tej potężnej siły, która kryje się pod jego powierzchnią.
Fagradalsfjall to masyw górski pochodzenia wulkanicznego. Jego nazwa oznacza góra w pięknej dolinie. Nie był aktywny od ponad 6000 lat, jednak w końcu został zbudzony ze swej długiej drzemki.
Jest 4:50 czasu lokalnego. Właśnie wracamy z erupcji. Zostało nam jeszcze trochę trasy do pokonania. Jesteśmy mocno zmęczeni, bo to była długa noc, ale było naprawdę warto i było bardzo fajnie.
Po 2 dniach walki służb z pożarami mchów i ponownym otwarciu strefy udajemy się do niej kolejny raz, mijając położone pośrodku obszaru geotermalnego jezioro Kleifarvatn. Miejsce dobrze nam znane. Zaledwie kilka miesięcy przed erupcją, zimą, w jaskini położonej nad brzegiem jeziora odbył się nasz ślub. W tym miejscu przebiega również granica pomiędzy płytami tektonicznymi, a szczelina z tegorocznej erupcji otworzyła się zaledwie 10 kilometrów dalej.
No i pora na podejście do wulkanu numer 2. Tym razem wybraliśmy inną trasę. Trasę, która wiedzie przez stare erupcje. Trasa, którą pokonaliśmy 3 dni temu, w tym momencie już jest częściowo zamknięta. Nie ma tam tak ładnych widoków, dlatego tym razem wybraliśmy trasę nieco trudniejszą, ale trasę, z której widok powinniśmy mieć na wulkan wspaniały. Jak będzie, zobaczymy. Jeśli będziecie wybierać się na wulkan, to koniecznie sprawdźcie sobie wszystko przed samym wyjściem. Tutaj wszystko zmienia się bardzo, bardzo dynamicznie i niekiedy droga, która rano jest cały czas dostępna, wieczorem może być już niedostępna, dlatego bardzo ważne, żeby informacje sprawdzać na bieżąco i nie opierać się na tym, co było 2 czy 3 dni temu, bo wszystko tutaj zmienia się bardzo gwałtownie.
Poprzedzona tygodniami trzęsień ziemi, erupcja w dolinie Geldingadalir z 2021 roku była pierwszym takim wydarzeniem na półwyspie Reykjanes od około 800 lat i zapoczątkowała nowy okres aktywności wulkanicznej na Islandii. Rozpoczęła się 19 marca i trwała przez pół roku. Zaledwie 10 miesięcy później, 3 sierpnia 2022, w ziemi otworzyła się kolejna szczelina. Erupcja nie trwała długo. Zakończyła się po 3 tygodniach. 10 lipca około godziny 16:40 okolica góry Fagradalsfjall wybuchła po raz trzeci. Na północno-wschodnim zboczu masywu Litli-Hrutur w ziemi otworzyła się zionąca lawą 200-metrowa szczelina.
Trudno jest opisać emocje towarzyszące obcowaniu z tym zjawiskiem. Ciężko jest oderwać wzrok, odwrócić się w innym kierunku. Można wpatrywać się tak w nieskończoność, w żarzące się na tle dymu jęzory lawy, w akompaniamencie budzących grozę huków. Matka Natura przypomina nam o swojej sile, prezentując namiastkę swoich możliwości. Sile destrukcyjnej i twórczej zarazem. Przypomina nam o tym, jak nieznaczący jesteśmy przed jej obliczem.
Po pierwszym razie nie byliśmy pewni, czy jeszcze raz przyjdziemy na wulkan, ale bym bardzo, bardzo żałował, gdybyśmy jednak nie przyszli. Stąd widok jest zdecydowanie lepszy. Przez ostatnie 3 dni krajobraz się tutaj bardzo zmienił. Ta rzeka lawy, którą widzicie za moimi plecami, to jest inna rzeka niż ta, którą widzieliśmy 3 dni temu. One w następnym etapie się łączą, ale tutaj wszystko się mocno rozlało. Spaliło się trochę więcej mchów. No i w tym momencie naprawdę wygląda to bardzo, bardzo imponująco. Tam na dole widzimy dym, który jest z palących się mchów. Co jakiś czas zauważamy też coś w rodzaju takich dymnych tornad.
Wydarzenia sprzed prawie 3 lat stały się początkiem nowego rozdziału w dziejach półwyspu Reykjanes, który, jak mówią badacze, może trwać dekadami.
Nie chcę się stąd wracać, normalnie mogłabym tu siedzieć i siedzieć, tylko że mamy jeszcze sporo trasy do zrobienia, jeszcze ze 3 godziny z powrotem.
Mama zmęczona to 3,5.
Mama <laughs> zmęczona, to jeszcze trochę zejdzie, no musimy mieć siłę wrócić. Cześć. Idziemy do domu? No chodźmy.
Nie idziemy do domu.
Chodźmy do domu.
Nie idziemy do domu.
Nie idziemy do domu.
A ta ściana może się do rana nie zawalić.
No.
A wiesz, że się zawali wtedy, jak zejdziemy i będziemy tyłem do niej? Wtedy się zawali?
Pewnie tak będzie. <laughs> Może tak być.
Może zostaw aparat.
Ej, patrz, Agnieszka, jak się coś się dzieje za tobą.
No jak tu stąd iść? Jak to tak cały czas strzela?
I tak oto kończy się ten film. Zapis najbardziej niezwykłej rzeczy, jakiej dane nam było doświadczyć.
Czemu nic nie mówisz?
Jem batona.